Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki Sekret Niebios. Lecimy sobie z drugą częścią odcinka pierwszego sezonu trzeciego. Nadrabiamy, nadrabiamy powolutku. Na wstępie pamiętajcie o komentarzach, które motywują, e, bardzo motywują do dalszego nagrywania. Wybaczcie, jest późna pora, kiedy to nagrywam, ale stwierdziłam, że w sumie to jeszcze nie bardzo chce mi się spać, więc nagram i będziecie mieli już odcinki. Crowley skubał róg prześcieradła i śmiał się cicho. I padł żołnierz pod mieczem, co niegdyś go zachwycał. I umierając, nie mógł się tym nie zachwycać. Uśmiechnęłam się ze współczuciem. Ciekawe, co mu się tam podziało. Chciałam już wyjść, gdy na drugim końcu rozległ się okrzyk Mimi. Oceania! Mimi! Podbiegłam do jej łóżka i rzuciłam się jej w objęcia. Opadłyśmy na poduszki, zanosząc się śmiechem. Ciszej, aniołki. Już się bałam, że nigdy do siebie nie dojdziesz. Bardzo kochana pani. Nie tak łatwo zabić nieśmiertelnych. Mimi zaczęła się rozglądać. Jej mina z radosnej zmieniła się w podszytą strachem. A gdzie jest Audi? On umarł? Zakryła usta dłonią. Nie, nie, coś ty. On odleciał. Dokąd? Co to za tajemnice? Mów mi zaraz. Odleciał z Malbonte. Mimi potrząsnęła głową. Nie, niemożliwe. Audi miał prawo dokonać wyboru. Powinniśmy zaakceptować to, co postanowił. I jeszcze czego, zdrajca. Zamilkłyśmy, każda z nas pogrążyła się we własnych myślach. Bałam się, że Audi zginął, ale to jest gorsze od śmierci. Przez Malbonte zginął sami, a on do niego przystał. Pomachała rękami. Pewnie wykorzystał bardzo dużą siłę perswazji. Nie chcę o tym myśleć. Trochę się nie dziwię. Usiadłyśmy naprzeciw siebie, podkuliwszy nogi. Długo tu jeszcze będziesz leżeć? Jestem już prawie zdrowa. Myślę, że jutro wyjdę. Słyszałam, że ojciec trafił do więzienia. Muszę się z nim zobaczyć. Mama mu nie ufa, bo służył szatanowi. Ojciec nie ma nic wspólnego z Malbonte. Mimi poddenerwowana zmieniła pozę, potrząsnęła skrzydłami. Stęskniłam się. Wyciągnęła rękę. Splotłyśmy palce. Ja też. Rozmawiałyśmy o różnych głupstwach, jakby specjalnie unikając ważnych tematów. Chciało się nam zapomnieć, udawać, że nie ma żadnej wojny i dyszącego w plecy niebezpieczeństwa. Że nie ma śmierci, nie ma bólu, ciała ani duszy. Umówiłyśmy się, że do jej powrotu posprzątam w pokoju, a potem poszłam. Wyszłam na zewnątrz. Z każdą godziną śladów wojny było coraz mniej. Chciało się wierzyć, że to wszystko pozostało w przeszłości, że więcej nie będzie walk ani nowych śmierci. Spojrzałam w niebo już któryś raz, wypatrując sylwetki Fyra.
Nie pojawił się. Gdzie jesteś? Obawa, dotąd tylko z lekka mnie niepokojąca, eksplodowała jak niekontrolowana trwoga. Był przecież ranny. A co jeśli nie przeżył? Rozejrzałam się po bokach, jakby szukając nieoczekiwanego wsparcia, a potem zamachałam skrzydłami i wzbiłam się w niebo. Obleciałam dookoła całą szkołę i tylko przypadkiem złowiłam drżącą energię smoka gdzieś między skałami. O nie, już chyba pamiętam, co się z nim stało. Zleciałam niżej. Fyr? Yy, echo powtarzało za mną. Fyr, fyr, fyr. Jesteś tu? Jesteś tu. Jesteś tu? Woda ściekała po spękanych, chłodnych ścianach skał. Pachniała pleśnią i chłodem. Ciemność pieczary rozcięły cienkie promienia przenikające do środka. Hmm? Pod nogi potoczyło mi się kilka kamyczków. Wpatrzyłam się w ciemną postać rysującą się gdzieś w kącie. Fyr! Ojej. Podbiegłam do niego, objęłam go mocno, nie zwracając uwagi na to, że łuski drapią mi skórę. Biedak. Co z tobą, malutki? Obejrzałam go. Złamana włócznia tkwiła w jego boku, nie dając ranie się zagoić. Męczył się z bólu, nie umierając, ale i nie mogąc się wyleczyć. Będzie bolało, ale wytrzymaj. Dobrze, przecież robię to dla niego. Raz, dwa, szarpnięcie. Ale boli. Boli mnie nawet teraz tutaj, kiedy nie mam z tym nic wspólnego. Odskoczył ode mnie, upadł na plecy, wstał, znów upadł i zamarł tak na jakiś czas. Fyr. Rana zaczęła pulsować, krew strumieniem polała się na ziemię. <clears throat> O nie, Fyr! Cały zwiotczał, zwiotczał, trząsł nim drobny, ale częsty dreszcz. Czułam, jak opuszczają go siły. Nie, Fyr, proszę. On mnie uratował, a teraz za to płaci. To niesprawiedliwe. Objęłam go mocniej. Oddech smoka był gorący, ale płytki i tak słaby. To było, jakby wyczerpywała się bateria zegara i wskazówki z coraz większym trudem posuwały się naprzód, aby niedługo całkiem się zatrzymać. Fyr, proszę, proszę, wybacz mi. Rozpłakałam się, wciąż tuląc się do jego łuskowatego ciała. Nie zostawiaj mnie. Płakałam i płakałam, nie mając sił, aby zatrzymać potok łez. Dławiło mnie poczucie winy, żal i coś jeszcze. Łzy spływały po ciele smoka, spływając, zbierając się w zgięciu szyi. Fyr, proszę. Drgnął tak mocno, że upadłam na ziemię. A potem rozbłysnął jaskrawym światłem, które oślepiało w ciemnej jaskini. O, kim pan jest? Odczołgałam się od niego. Nieznajomy był nie mniej zdziwiony ode mnie. Wyciągnął ręce, chcąc mnie uspokoić, ale sam ledwie trzymał emocje na wodzy. Fyr? Ty... Ty to zrobiłaś? Co zrobiłam? Uwolniłaś mnie. Zaczął dotykać swojej twarzy, rozcierać ręce. Oparł się o ścianę i ostrożnie usiadł na podłodze.
Milczeliśmy oboje. Mężczyzna popatrzył na mnie uważnie, jakby widział mnie po raz pierwszy. Nazywam się Loj. Więc jesteś człowiekiem. Loj skinął głową. Fidero rzucił na mnie zaklęcie wiele wieków temu. Fidero? Wielki zaklinacz? Tak. Za co? Milczał, patrząc na mnie, a potem odwrócił wzrok pełen wielkie, wiekowego smutku. Miałem romans z jego córką. Ja piskam. Oni to wszyscy potrafią. Naprawdę ją kochałem. Była naiwna, wesoła i taka niewinna. Lecz lata mijają i uczucia czasem słabną. Serce nie sługa. Chciałem być wobec niej uczciwy. Ucałowałem jej ręce i odszedłem, ale ona nie chciała się rozstać i popełniła... Okej. Fidero z ogarnia... Fidero ogarnę... Przepraszam. Fidero ogarnęły żal i wściekłość. Ona nie żyje przez ciebie. Moja córka oddała ci serce i duszę, a ty postąpiłeś nią jak ze, z nią jak ze zwierzęciem. Na własnej skórze doświadczysz, jakie to uczucie. Ojej. Zmienił mnie w smoka morskiego. Mogłem wrócić do ludzkiej postaci, kiedy ktoś zacznie traktować mnie jak człowieka, a nie jak zwierzę. Tylko ludzka miłość mogła mnie oswobodzić od zaklęcia. Fidero właśnie z tego powodu porzucił stanowisko zaklinacza? Loj skinął głową. Ale dlaczego ciągle jesteś pokryty łuską? Znów zaczął badać swoje ciało. Czuję w sobie siłę smoka. Wygląda na to, że zostałem smokołakiem. Okej, pasuje mu być człowiekiem nie mniej niż smokiem. Obejrzałam go ukradkiem. Nie oczekiwałam, że okaże się człowiekiem. Twoje stosunki z Fyrą poprawiły się. Trzeba opowiedzieć o tym mamie. Nie. Kaszlnął, uśmiechając się, jakby przepraszając. Lepiej nie. Na razie nie chcę, aby ktokolwiek wiedział, kim jestem. Wstał i krzywiąc się dotknął swojego boku. Ty przecież jesteś ranny. Nie martw się, w ludzkiej postaci lepiej będę mógł o siebie zadbać. Wracaj na razie do szkoły, przyjdę do ciebie, kiedy nabiorę sił. Uśmiechnęłam się ze zmieszaniem. Dobrze. Już będąc na niebie, odwróciłam się. Loj stał w wejściu do jaskini i patrzył, jak odlatuję. Tak a propos jaskini, przypomniałam sobie taką wskazówkę, że najbezpieczniej, zanim się wejdzie do jaskini, po prostu jest zapalić pochodnię i, że tak powiem, wstawić ją do środka, w sensie wsunąć tą pochodnię tylko i zobaczyć, czy się pali i iść do tego momentu, do którego będzie się palić, bo w momencie, w którym przestaje się palić, oznacza, że tlen się skończył. Mama wezwała wszystkich do auli. Po tym, co się działo, wszyscy jak karaluchy rozbiegli się po swoich pokojach. Nikt nie odważył się wyrzec tych strasznych słów. Malbonte powrócił. Stała, złożywszy ręce na piersi, wyglądając jak zawsze na spokojną. Trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Poczuł na, Puszczył na siebie dwie strony, wiedząc, że po tym starciu będziemy osłabieni. Osiągnął to, czego chciał. Nie wątpię, że Malbonte zbiera armię, jednakże trudno na razie przewidzieć jego dalsze działania. Starcie było okrutne, straciliśmy wielu nieśmiertelnych. Chciałabym podziękować za okazaną odwagę tym, którzy nie odeszli. Szczególną wdzięczność pragnę wyrazić Andiemu, który pomógł ukryć wiele aniołów i demonów przed działaniami wojennymi i bronił wejścia do szkoły. Andy oszczędnie skinął głową. Bardzo mi się podoba, jaki mu zrobili ten, że go naprawili. Powinni od pierwszego sezonu zacząć i go tam też naprawić. Ofiar jest jednak bardzo dużo. Na ziemi mamy tradycję. Mama po raz pierwszy sama wspomniała minione życie. Proponuję minutę ciszy za poległych w bojach. Pochyliła głowę, zamknęła oczy. Wystraszeni uczniowie poszli w jej ślady. Przed oczami przesuwały się twarze zabitych, tych, których znałam, a rankiem znalazłam wśród poległych. Obrazy zmieniały się, każdy był wyraźniejszy od poprzedniego. A potem błysk. Czując się, jakbym opadała gdzieś w dół, otworzyłam oczy. Ciekawe. Malbonte stał przed swoją armią. Na jego twarzy były pewność siebie i uśmieszek. Czyżby kolejna wizja? I nagle jeden z cieni wystąpił z pierwszego rzędu. Nasz wódz nie żyje. Ty pojawiłeś się na samym końcu, kiedy wszystko już się rozstrzygło. Dlaczego powinniśmy pójść z tobą? Część armii krzyknęła tak. Malbonte znów uśmiechnął się. Chcecie wiedzieć, dlaczego powinniście za mną iść? Później wszystko stało się momentalnie. Malbonte nieludzko szybko przemieścił się w stronę tego, kto wyszedł przed szereg. Ojej, z ust demona pociekł strumyk gęstej, spienionej krwi. Malbonte wyjął miecz, który nie wiadomo jak znalazł się w brzuchu śmiałka. Niedbale wytarł go o nogę, najpierw z jednej, potem z drugiej strony, po czym wykrzyknął. Ponieważ mojej wściekłości wystarczy na, wa- na was wszystkich. Są jeszcze pytania? I cała armia zaczęła wrzeszczeć na cześć nowego wodza. Wzdrygnęłam się, ledwie się powstrzymując, aby nie upaść i nie zacząć krzyczeć. Co to było? Znów widzenie? Odwróciłam. Znalazłam wzrokiem Lucyfera. W zadumie patrzył przed siebie. Widocznie Lucek nie miał widzenia. Dlaczego tylko ja? Siła Malbonte, zobaczymy, co tam, bo niestety już... O, przeraża, dobrze. E, czy damy radę przeciwstawić się takiemu potworowi? Gdy zakończyła się minuta ciszy, mama kontynuowała. Lekcje nie zostają odwołane, lecz teraz będą miały wojskowy charakter, żebyście mogli po nich wstąpić w szeregi naj... nadwyrężnej armii. Okej, nadwyrężnej armii, cokolwiek to znaczy.
Te słowa oburzyły uczniów. Chce pani, żebyśmy poszli na wojnę? Przed nami nieunikniona konfrontacja. Możecie odmówić, ale macie obowiązek umieć się bronić. Niebiosa straciły zbyt wiele dusz, równowaga nam tego nie wybaczy. Ktoś krzyknął, ja chcę stąd odlecieć. Pozostali podchwycili to zdanie. Panika, krzyki, strach przechodzący w agresję. Cisza! Od grzmiącego okrzyku mamy zadrżały ściany. Wszyscy się uspokoili. Za murami szkoły jest o wiele niebezpieczniej. Pomówię z Cytadelą i poproszę, żeby znaleźli schronienie dla części uczniów. Nic z tego nie będzie. W drzwiach pojawiła się imponująca postać. Wszyscy rozstąpili się przed nią, milknąć z szacunkiem. Radny Cytadeli niespiesznie ruszył na spotkanie mamy. Podszedł do niej i zwrócił się do tłumu. Nie wolno wam opuszczać szkoły do końca dochodzenia. Co pan tu robi? Serafinie, Rebeko, Oceanie, Dino i Lucyfer powinni podążyć za mną do Cytadeli. O, jak zawsze problemy. Myślę, że wystarczy, jeśli ja pójdę. Niestety. Ojciec Dino, anioł Felicio, okazał się akolitą Malbonta. Szatan być może współpracował z nimi. Oceania i Lucyfer brali udział w rytuale, który miał na celu oswobodzenie Mala. Powinniśmy sprawdzić, czy są związani z Malbontem. Mama popatrzyła na mnie. Była rozwścieczona. Jeśli to konieczne, zapewniam, że tak. Lucyferze, Dino, Oceanie, jesteście oczekiwani w stolicy niebios. No cóż, nigdy nie może być za dobrze. E, także co? Uuu, znowu brylanciki otrzymujemy. Przypuszczam, że to chodzi o to, że jakby te, w tę historię gram ponownie po jakimś czasie. I dlatego mogę jeszcze raz skorzystać z brylantów. Ale cóż, na dzisiaj to było tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnym. E, następny będzie Łowczyni Czasu. Chyba że wyjdzie aktualizacja. Nie wiem, nie pamiętam, kiedy wychodzi. Ale na dziś to tyle. Cześć, pa pa!